Jest poranek ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest więc porannik dwadzieścia cztery, Robert Rewiński, redaktor naczelny Patriot dwadzieścia cztery i telewizja Patriot dwadzieścia cztery kropka net. Witam Was z Londynu, gdzie kontynuujemy analizę stanu prawnego, jaki jest pomiędzy Polską, Wielką Brytanią a Tunezją, która pozostaje poza strukturami europejskimi. Sprawa jest bardzo istotna, ponieważ to właśnie tutaj w Wielkiej Brytanii został piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uprowadzony trzyletni polski chłopiec. Ojciec okłamał matkę, zwabił ją tutaj z Polski do Wielkiej Brytanii. Twierdził, że jego ojciec jest w stanie ciężkim, być może umrze, chciałby wnuka obejrzeć, zobaczyć, spotkać się z nim. I matka z dobrego serca przyleciała tutaj do Wielkiej Brytanii, natomiast ojciec pod pozorem wyjścia do fryzjera dziecko uprowadził do Tunezji. Pytamy policję brytyjską, pytamy policjantkę, która tę sprawę prowadzi, Helen Sanders, kiedy rozpoczną się poszukiwania międzynarodowe, jeśli chodzi o grupę, która wspiera w tej chwili przetrzymywanie tego polskiego dziecka w Tunezji, bo ojciec, tak jak mówiłem wczoraj, jest na terenie Wielkiej Brytanii, wrócił, potwierdził, że wywiózł chłopca, nie odpowiada na żadne pytania. I tutaj się pojawia bardzo istotny element tego, co się wydarzy tutaj w Wielkiej Brytanii dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo ojciec będzie po raz kolejny przesłuchiwany tutaj przez brytyjską policję. Przypomnijmy, że on swobodnie pracuje tutaj w jednej z największych światowych firm amerykańskich, w magazynie, zajmuje się przygotowywaniem paczek do wysyłania przez internet na cały świat. Może swobodnie funkcjonować. Dlatego pytania, które wiążą się z integracją europejską, z integracją pozaeuropejską, jeśli chodzi o respektowanie wzajemnych praw, to dziś bardzo istotny element, nad którym chcemy się zastanowić, bo pytanie, jakie możliwości ma rząd polski, by podjąć interwencję, jeśli chodzi o policję w Wielkiej Brytanii. Do niedawna Wielka Brytania razem z Polską były w Unii Europejskiej. Było prościej, można było analizować wszystkie elementy związane z prawem europejskim poprzez Europol. <clears throat> W tej chwili Unia Europejska współpracuje z Wielką Brytanią na osobnych zasadach brexitowych.
Co nie znaczy, że tej współpracy w ramach Interpolu na przykład nie ma. Widzimy, że matka, która jest w Tunezji, jest cały czas bezradna, jeśli chodzi o pomoc struktur dyplomacji polskiej. Mamy informację, że w poniedziałek do Tunisu przyleci pani ambasador i być może dojdzie do spotkania pani ambasador z ministrem spraw wewnętrznych Tunezji. Natomiast jak to się ma do interesu Wielkiej Brytanii? Czy z Wielkiej Brytanii można swobodnie wywozić polskie dzieci do Tunezji? Będziemy pytać w Warszawie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Ministerstwo Sprawiedliwości, jakie czynności interwencyjne te ministerstwa podjęły tutaj w Wielkiej Brytanii, by respektować, by zachęcić, tak powiem troszkę lżej, stronę brytyjską do tego, by podjęła zdecydowane działania. Od sierpnia, wrzesień, październik, listopad, grudzień, pięć cztery miesiące chłopiec jest w niepowołanych rękach w Tunezji. Matka nie może uzyskać od policji brytyjskiej skutecznej pomocy, chce być przesłuchana na terenie Tunezji. Do tej pory nie ma takiej możliwości. Sprawa jest bardzo interesująca, bo Wielka Brytania bardzo dba o kwestie dzieci, o kwestię szybkości rozstrzygania spraw związanych z dziećmi poprzez tutaj brytyjskie sądy. Brytyjczycy starają się, by dobro dziecka było rzeczywiście dobrem dziecka. Oczywiście są sytuacje skrajne, gdzie służby brytyjskie przekazują dzieci do rodzin zastępczych, ale z naszych obserwacji, z naszych doświadczeń wynika, że w pierwszej kolejności dzieje się to po to, by zapewnić dziecku bezpieczeństwo, a z drugiej strony, by ten kontakt rodzica, który być może się życiowo pogubił, był przywrócony. Mieliśmy taką sytuację kilka lat temu, gdzie po ciężkiej awanturze rodziców, którzy mieli problemy z alkoholem, została zabrana dwójka polskich dzieci, ale matka, pani Kasia, rozpoczęła ścisłą współpracę z, ze służbami lokalnymi, jeśli chodzi o pomoc społeczną, o kwestię wyjścia z problemu alkoholowego. I byliśmy na rozprawie sądowej. Tutaj rozprawy sądowe, jeśli chodzi o dzieci, są publiczne, są dostępne dla dziennikarzy. Nie, nie ma tutaj nic do ukrycia. Dobro dziecka jest dobrem dziecka i te posiedzenia, które odbywają się w obecności psychologów, pedagogów, czasem psychiatrów, są bardzo przyjazne, jeśli chodzi o atmosferę, jeśli u-, udziału dzieci, dzieci w tych procesach, jak również możliwości obserwacji medialnej tego, co jest najistotniejsze, czyli zapewnienia należytej przyszłości właśnie dzieciom. Więc zdumiewająca sytuacja, jeśli chodzi o taką bezradność ojca Tunezyjczyka, który drwiąc z brytyjskiego prawa wywiózł dziecko pod pozorem wyjścia do fryzjera. W tej chwili nie ma wobec niego żadnych konsekwencji, jeśli chodzi o przywrócenie stanu <clears throat> sprzed piętnastego sierpnia. To absolutnie niedopuszczalne, by w tak cywilizowanym kraju, jakim jest Bry-, Wielka Brytania, matka i, i dziecko z Polski były ofiarami takiej bezczelności. <clears throat> Dlatego rozpoczynamy działania w Polsce, w ministerstwach, o których mówiłem. Będziemy również w kontakcie z instytucjami tunezyjskimi. Przypomnę, doszło do spotkania z wysokim dyrektorem, do spotkania w mojej obecności z wysokim dyrektorem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Tunezji w Tunisie. Mamy zapewnienie o wsparciu przy tej bulwersującej sprawie. Mamy zapewnienie, że władze Tunezji chcą pomóc. Wiemy, że lada moment zostanie złożony list do prezydenta Tunezji z prośbą o pomoc. Nie jest wykluczone, że również taki list zostanie złożony na ręce nowego króla Wielkiej Brytanii, Karola trzeciego. Nie może być tak, że jest miło i przyjemnie i się wspieramy medialnie, P R-owo, propagandowo, a jeśli przychodzi do problemów, to nie ma żadnej reakcji pomocowej w tym zakresie. Dlatego sprawę będziemy nadal obserwować i na bieżąco informować poprzez nasze nośniki o dalszym ciągu dramatu polskiej matki, a przede wszystkim polskiego dziecka, bo tak określili to psychologowie i pedagodzy z Tunezji. Robert Rewiński, Porannik dwadzieścia cztery, Londyn. Jeżeli podoba Wam się to, o czym mówimy, zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia jutro.